Loping był fantastycznym prawzorem Hansa Klossa, a że świetnie znał język niemiecki, podziemie powierzyło mu zadanie zinfiltrowania środowiska tych organizatorów przesiedleń. Cudownym sposobem, korumpując kolejnych niemieckich przyjaciół, mówiąc w cudzysłowie, otrzymał książeczkę weterana Wehrmachtu, otrzymał różne ważne papiery, do tego stopnia się z tymi Niemcami zaprzyjaźnił, że zatrudnili go właśnie w tej centrali przesiedleńczej. I otóż w tej centrali był gabinet szefa, Hermana Krumeja. To była bardzo mroczna postać, on potem będzie komendantem obozu przesiedleńczego tutaj w Zamościu. W tym gabinecie wiadomo było, że istnieją teki rozkazów i istnieją przede wszystkim mapy pokazujące plany wysiedleń. I proszę sobie wyobrazić, że ten Dominik Szajner jakimś cudownym sposobem podorabiał klucze do tych szaf i podejrzewał,